Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz, dajcie do trzystu subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj tradycyjnie będzie long dziesięciominutowy. Wyszedłem z pieskiem na spacerek, piesek trzyma w pisku piłeczkę. Pogoda jest wietrzna, typowo jesienna. O, jakieś kruki poleciały i kraczały. Tak. Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz, dajcie do trzystu subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj tradycyjnie będzie long dziesięciominutowy. Wyszedłem z pieskiem na spacerek, piesek trzyma w pisku piłeczkę. Pogoda jest wietrzna, typowo jesienna. O, jakieś kruki poleciały i kraczały, krakały. Piesek węszy, Batman, chodź, mam pieska. Idę drogą do pierwszego lasku bukowego. A, wieje wiatr. Jest typowa jesień. A, kupiłem sobie takie przeźroczyste maty pod fotele. Będzie dla mnie i dla innych osobników będzie. Kurier mi przywiezie. Kupiłem sobie koenzym Q dziesięć. Podpałkę do kominka sobie kupiłem też. No, na takiej platformie zakupowej kupuję często. Mam darmowe dostawy, bo sobie coś tam wykupiłem i korzystam z tego. Za chwilę osiągnę pierwszy lasek bukowy. Cały lasek pierwszy bukowy jest zasłany dywanem liści bukowych. Tak, wiadomo. No, jesteście w szkole teraz. Tak. Dzieci są w szkole, ludzie w pracy, studenci na studiach. A wymiatacz jak zwykle bumeluje. <laughs> Wiadomo. Tak. Osiągnąłem pierwszy lasek bukowy. Dalej wiatr wieje. Tak. Wiadomo. Idę przez pierwszy lasek bukowy. Piesek biegnie za mną. Chodź, Batman. Rzucam piłeczkę pieskowi. Tak. Batman, chodź, chodź. Chodź, Batman, chodź. Chodź.
Batman. Osiągnąłem łącznik między pierwszym a drugim laskiem bukowym, a trzecim laskiem bukowym. Mijam drugi lasek bukowy i po lewej stronie mam drugi lasek bukowy, po prawej stronie mam łącznik między drugim a trzecim laskiem bukowym. Tak. Idę dalej łącznikiem. No jest trzy minutki, także dobrze jest. Tak. Zapraszam na wszystkie moje shorty. Najnowsze mam bardzo ciekawe shorty. Mam grzybki nowe, ciekawe. Zapraszam do słuchowisk, żebyście wbijali. Wiadomo, zapraszam na moje piosenki. Zapraszam na mojego głównego hiciora. Miejsce, gdzie zbieram pieprzniki jadalne, czyli kurki. Tak. Piesek węszy. Wiadomo. Tak. Chodzę do trzeciego lasku bukowego w poszukiwaniu prawdziwków, czyli borowików szlachetnych. Trochę popadało, trochę słoneczko wyszło. Może więc coś znajdę, zobaczymy. Piesek idzie za mną. To są liście. To było szuranie liśćmi. No już cztery minutki, dobrze jest. Szukam grzybów. Batman, chodź. Mam pieska, piesek idzie do mnie. Chodzę w charakterystyczne miejsca grzybowe, gdzie powinny być borowiki szlachetne. Szukam ich, ale na razie ich nie znajduję. A więc wychodzę z powrotem na drogę. Batman, chodź. Na drogę w trzecim lasku bukowym. Tak. Ogólnie jest tak wietrznie i deszczowo. Tak to wygląda. Tak. Wiadomo. Coś z nieba leci, albo śnieg, albo deszcz. Ale bardziej to jest deszcz. Osiągnąłem czwarty i piąty lasek bukowy. Idę przez te laski. Tak. No dzisiaj idę na zawór gazu. Tam po drodze będzie szósty lasek bukowy, czyli ostatni z lasków bukowych. Tak.
Batman! Chodź, Batmanku, chodź. Mam pieska, piesek idzie do mnie. Daję pieska. Batman. I co? To był piesek. Rzucam mu piłeczkę, biegnie za piłeczką piesek. Tak, sześć minutek ponad jest. Dobijamy do dziesięciu dzisiaj. Piesek biega za piłeczką. O, padała krupa śnieżna przez chwilę, ale się uspokoiło. Teraz idę drogą na gaz. Minąłem skrzyżowanie za piątym laskiem bukowym i czwartym. Teraz idę w kierunku szóstego lasku bukowego. Droga idzie na zawód gazu ziemnego. Tak. Dalej sypie ta krupa śnieżna. Piesek biega za piłeczką zawzięcie. No. Listopad się kończy. Przyjdzie szósty grudzień, świętego Mikołaja. Dostaniecie prezenty. Wiadomo. Tak. Ja sobie muszę kalendarzyk kupić na nowy rok, bo jest potrzebny. Mały, kieszonkowy. Tak. No, gdzieś około tygodnia będę się teleportował do pewnej dużej metropolii, bo muszę parę zadań wykonać tajemniczych. Tak. Ale na razie jestem w pustelni. Wiadomo. Rzucam piłeczkę pieskowi, piesek biega za piłeczką. Tak. Przede mną szósty lasek bukowy. Tak. Batman. Idę zawzięcie do szóstego lasku bukowego. Tak. Wiadomo.
Już mamy dziewięć minutek, muszę szybko dojść do szóstego lasku bukowego i tego longa zakończymy na dziesięciominutkę. Wiadomo. A później idę na gaz, na pewną drogę na pole i wracam. Tak. A więc powoli osiągam szósty i ostatni lasek bukowy. Z lasków bukowych oczywiście. Tak, mijam rów leśny. Osiągnąłem szósty lasek bukowy. Także powoli kończymy, drodzy słuchacze. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów moich i najnowszych i przyszłych. Mamy odliczanko. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec, cześć, pa, koniec.